Tu jeszcze mamy zespół szkół specjalnych. Pokażemy te prace, które uczniowie przygotowują. No Danielu, jak ci tutaj dzisiaj idzie? Bo dzisiaj też mocno się angażujesz, pomagasz w organizacji tego festiwalu. Który to jest rok nauki u ciebie w zespole szkół specjalnych?
5, 5.
O, pięknie, dobrze. Jeszcze też opiekunkę tego stoiska podpytamy. Dzisiaj widać, że Państwo znowu przynieśliście te piękne rzeczy, nawet rozumiem wypieki, które przygotowujecie. Talent jest w tych dłoniach tych ludzi młodych.
Oczywiście, że tak. Nasi młodzi uczniowie potrafią bardzo dużo zrobić. Wystarczy im tylko pokazać, podpowiedzieć, pokierować i oni są w stanie wszystko wykonać.
To jest cudowna, mi się wydaje, nawet można powiedzieć, praca właśnie w tym środowisku. Ono daje bardzo dużo takiej pozytywnej energii nauczycielom. Widać po pani, że ma pani w sobie dużo takiego ciepła i pozytywizmu.
No oczywiście, że tak. My uczymy naszych uczniów, ale oni nas też bardzo wiele uczą.
To jest ważne zdanie, dokładnie tak. Bardzo dziękuję. Jeszcze w naszym takim obejściu, w naszej trasie.